Już za 7 dni zawody. Za Tobą pracowity wielomiesięczny okres przygotowań, który podnosił Twoją wydolność do jak najwyższego poziomu. Pora go wykorzystać. Podczas zawodów skorzystasz z dorobku całej tej pracy. Jednak co zrobić, aby zagospodarować to w pełni i nie zaprzepaścić wielomiesięcznych przygotowań? O tym zaraz po czołówce. W ostatnim okresie przygotowań użyłaś, użyłeś narzędzi treningowych szczególnie mocno podnoszących wydolność. Polecam mój film o tym, jak trenować do ultra. Pozostaje wykonanie ostatniego mocnego akcentu, który ma za zadanie zapewnić szczyt Twojej formy w dniu startu. Ale powstaje pytanie, kiedy przed zawodami zrobić ten ostatni mocny akcent? Warto tutaj bardzo czujnie obserwować swój organizm, by trafić w ten właściwy dzień. Według mnie powinien być wykonany tydzień przed zawodami. Zatem powinieneś, powinnaś dać organizmowi cały tydzień na odpoczynek. W tym czasie rób krótkie, łatwe treningi. Pozwól mięśniom na odpoczynek i daj czas na odbudowę. Daj sobie zatęsknić za prawdziwą robotą. Bo lepiej stanąć na starcie niedotrenowanym niż przemęczonym. I uważaj na siebie, bo ostatni tydzień to okres, w którym organizm osłabiony wielomiesięcznym okresem przygotowawczym jest szczególnie narażony na przeziębienia, infekcje. Szczególnym rodzajem treningu jest rozruch, czyli trening w przeddzień zawodów. Ma on za zadanie lekko rozbudzić organizm zaspany kilkudniowym oczekiwaniem na start. Ale uważaj, nieumiejętnym ruchem możesz naruszyć konstrukcję tworzonej miesiącami szczytowej formy. Zatem nie przesadzaj. Jak sama nazwa wskazuje, rozruszaj organizm. 20-30 minut truchtu wystarczy. Potem kąpiel i zdrowy sen. Jednak jeżeli czujesz, że nie powinnaś, nie powinieneś robić rozruchu, zrezygnuj z niego. Nie jest on niezbędny. Załatw wszystkie sprawy organizacyjne. Zgłoszenie do zawodów, odbiór numeru pakietu startowego, od razu przyczep numer startowy oraz chip do buta. Będziesz miała, miał to z głowy. Przygotuj swój sprzęt. Zweryfikuj, czy na pewno masz wszystko. Skonfrontuj to z listą wyposażenia obowiązkowego dostępną w regulaminie biegu na stronie zawodów. W zależności od warunków pogodowych ostatecznie zdecyduj, jak ubierzesz się na zawody. Naładuj na maksa wszystkie baterie w zegarku, telefonie, czołówce, powerbanku.
Ważną sprawą w przeddzień startu jest prawidłowe odżywianie. Nie możesz obciążać organizmu ciężkimi potrawami. Zredukuj ogólne spożycie pokarmów. Obiad powinien być węglowodanowy. Możesz spożywać wyłącznie to, co Twój żołądek zna i akceptuje. Polecam spaghetti. Kluczowe znaczenie mają też płyny, dlatego nawadniaj organizm, pijąc dużo wody i izotoników. Wypij około 3 litrów w przeddzień zawodów. Przypomnij sobie zaplanowaną strategię biegu, w tym niezwykle ważną w ultra strategię odżywiania. Biegniesz na wynik, na przykład rekord? Czy chcesz walczyć o zwycięstwo, na przykład z konkretnym rywalem? A może chcesz po prostu dotrzeć do mety? Posiadaj jasno wyznaczony cel. Warto tutaj przemyśleć sprawę i zapoznać się z limitami czasowymi, które obowiązują w biegu, aby dostosować do nich strategię biegu. Jeszcze raz przeanalizuj trasę. Ustal, gdzie planujesz przyspieszyć, a gdzie odpuścić. Upewnij się, że wgrałaś, wgrałeś traka w zegarek. Zwykle na numerze startowym jest wydrukowana trasa z przewyższeniami oraz zaznaczonymi punktami odżywczymi. Można korzystać też z tego. Co do odżywiania, to zaplanuj, jakie i jak przyjmować żele w trakcie biegu. Pierwszego warto wciągnąć już w czasie pierwszej godziny. Mówi się, że jak się czuje głód, to już za późno. Trzeba zatem jeść dużo i często, bo wysiłek jest też wielki. Zaplanuj kryzysy, które na pewno nastąpią. Miej strategię przetrwania. Bądź przygotowana, bądź przygotowany. Może być to nagrany tekst motywacyjny, twoja mantra, wspierająca myśl, jaką oszukasz siebie, odwrócisz uwagę od kryzysu. Podzielenie dystansu na mniejsze fragmenty, na przykład dotarcie do kolejnego drzewa. Odwrócenie uwagi od trudów biegu poprzez zaplanowanie wyprzedzenia zawodnika lub trzymania się tego samego rytmu. Przygotowana power playlista piosenek, które wyrwą cię z najgorszego kryzysu. Zjedzenie ulubionej przekąski podnoszącej poziom cukru we krwi, co zdecydowanie wyciągnie cię z motywacyjnego dołka. Zastanów się, co jeszcze może cię wesprzeć w biegu i sprawi, że pokonasz trudności lub pomoże przyspieszyć ci w tym gorszym momencie, który na pewno nastąpi, ale ty bądź przygotowana, przygotowany.
Po przebudzeniu co pół godziny pij kilka łyków wody. Nie gol się, jak również nie obcinaj paznokci, gdyż jest to ryzyko powstania skaleczeń, które obniżą komfort biegu. Zjedz lekkie śniadanie minimum 3 godziny przed startem, np. białą bułkę z dżemem lub po prostu zrezygnuj z posiłku. Przybądź na miejsce startu odpowiednio wcześniej, co najmniej godzinę przed startem. Na 30-40 minut przed startem rozpocznij rozgrzewkę, która powoli, ale stopniowo wprawi Twoje ciało w ruch. Bieg w wolnym tempie rozgrzewa mięśnie, ścięgna, inne elementy mechaniczne organizmu, a także organy wewnętrzne. Zastosuj rutynową procedurę startową, która podwyższy pewność siebie, zredukuje stres. Zanim staniesz na linii startu, maszeruj, truchtaj, po prostu ruszaj się. Na około 5-10 minut przed startem spróbuj rozluźnić się. Napięte mięśnie nie funkcjonują dobrze. Ruszaj powoli, przejdź do swojego tempa i trzymaj się go. A, i nie zapomnij cieszyć się zawodami. Przecież po to tu jesteś. Maszeruj, ruszaj się, pij dużo wody i napojów izotonicznych. Pomoże Ci to szybciej się zregenerować.
Pomimo tego, że często podczas zawodów uważasz, że wpadłeś w niezłe bagno, takie jak to, emocje, które dają ci zawody, nie dają się porównać z niczym innym. Naprawdę warto z tego skorzystać.